Chyba pan lubi na siebie uwagę zwracać.
No, ładne te kwiaty sztuczne, fajne.
A siedemdziesiąt groszy
Na bukiety.
Tak.
pan mi dał?
No.
No bo pan sobie reklamę chce zrobić z naszym sklepem.
Nie dał pan mi.
Na swoim kanale. Nie?
Tak, prowadzę barachołkę. Tylko z tego żadnego pieniędzy nie biorę. Za friko robię. Za darmo. Dla ludzi. Udzielam się za publiczności. Za udzielenie nic nie kosztuje. Żeby ludzie, ludzie siedzieli i miło spędzali czas.
No, trzydzieści. Yy, żółta.
Tu wszystko po trochu jest. Siatka.
Nasionka są drobne, to by pan nasiona to wiadomo.
Różnych butów.
No to strasznie drobne nasiona.
Coś dla ogrodu.
Wie pani, my takie te baby nie przysypuje ziemię, tylko coś znajdziemy, bo inaczej nie schodzą.
Mhm.
szesnaście złotych.
Tutaj mamy też miotły, różne rodzaje grabki. Reklama pójdzie w eter. Panie piękne są. Pomachajcie.
No ale to my w kaskach, panie kochany. Jak my wyglądamy jak sierot.
Ładnie wyglądacie, tak jak powinna sklepowa wyglądać. Na, tak, tak pięknie, naturalnie. Do nawozu.
Dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Były napisane te poziomki były, nie?
Nawóz dla kwiatów.
Poziomka chyba tam była napisana, nie?
Tam, no, tam, tam, chyba nie brakuje jeszcze ten.
No. No. Poziomka Regina, trzy sztuki.
Ale żeby pan do pana, do kanału wejść, to trzeba jakiś mieć ten?
To.
Trzeba być na Facebooku.
Trze- nie trzeba.
Swojego Facebooka,
Nie trzeba.
Nie trzeba?
nie trzeba?
Nie.
A jak?
Wpisać sobie Heniek Bryczek i pani, pani wszystko wyskoczy.
Jak?
Heniek Bryczek.
Bryczek?
Bryczek. I wszystko wyskoczy wam jak czarno na białym.
Bryczek. Pan się nazywa Henio?
Pan ten, y, pan y, Kanak
No to Henio Bryczek, tak?
Tak, zapraszam.
Henryk mam napisać?
brał, y, tak, brał pan, tak, tak.
Henryk. Henryk Bryczek się nazywam.
Nie, to było brane tak, to było brane tak.
Prowadzę transmisję Facebook A P P, transmisję na żywo.
To było brane tak.
No zaraz zobaczymy, będziemy mieli.
Zapraszam.